Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnych zajęciach z cyklu Wierszowanki w Bibliotece w Luszowicach. I dzisiejsze zajęcia poświęcone będą królewnie. 25 maja wszystkie królewny bądź pretendentki do rangi królewny, do roli królewny będą obchodzić swoje święto. W związku z tym przygotowałam tutaj dla Państwa, dla Was no, taką właściwie niespodziankę, która dotyczy koronowanych głów. Jak królewna, no to wiadomo, że każda królewna musi mieć swojego rycerza i dzisiaj w pierwszej części naszych zajęć chciałam Wam, Państwu, przeczytać balladę o uprzejmym rycerzu, której autorką jest Wiera Badalska. Druga część zajęć poświęcona będzie pracom twórczym, a mianowicie na warsztatach plastycznych wykonamy sobie coś. A co sobie wykonamy, to za chwilę zobaczycie. Wiera Badalska, ballada o uprzejmym rycerzu. Za górą wielką stromą, w czasach niezmiernie dawnych, żył pewien mężny rycerz, ze swej grzeczności sławny. Grzecznie rozmawiał z każdym, słów brzydkich nie używał. Mile widzianym gościem na zamku króla bywał. A nieopodal zamku, jak głoszą stare dzieje, smok groźny i podstępny w górach miał swą pieczarę. Gdy noc zapadła czarna, z jamy wyłaził skrycie i swoim zachowaniem zatruwał ludziom życie. Król z gniewu brodę targał i jak to często bywa, temu, kto zgładzi smoka, córkę swą obiecywał. Nie jeden tam już śmiałek konno i z mieczem w dłoni z okrzykiem „Giń, poczwaro!” do smoczej jamy gonił. Lecz smok tak ogniem ziajał i ryczał tak donośnie, że każdy, choć odważny, umykał, gdzie pieprz rośnie. Wreszcie rzekł rycerz grzeczny: ja pójdę, proszę króla. Ten smok coś tu za długo bezkarnie sobie hula. Poszedł. Przy smoczej jamie przystanął w pełnej zbroi i palcem Puk, puk w skałę, zapukał jak przystoi. Przepraszam, że przeszkadzam, rzekł, lecz to ważna sprawa. Chciałbym z szanownym panem poważnie porozmawiać. Smok zdębiał. Już rycerzy przepłoszył stąd niemało. Teraz nie pisnął słowa, po prostu go zatkało. A rycerz mówił dalej. No, zwykle unikam bujek, ale się pan niestety okropnie zachowuje. Niestety ogniem zionie, niestety owce dusi, więc w skórę pan niestety ode mnie dostać musi. Mam pana kolnąć mieczem czy kopią? Jak pan woli. Ale uprzedzam z góry, że to okropnie boli. Więc może by pan jednak stąd dobrowolnie poszedł. No niechże się pan namyśli, uprzejmie pana proszę. Smok tylko okiem łypnął. Podumał jeszcze chwilę i sapnął. Chyba pójdę, gdy mnie tak prosisz mile. Chociaż owieczek tłustych spora tu jest gromada, lecz gdy ktoś grzecznie prosi, odmówić nie wypada. Pa, żegnam, machnął łapą, ukradkiem łzę starł z oka, rozwinął smocze skrzydła i zniknął gdzieś w obłokach. Król z córką na zwycięzcę już czekał na tarasie i weselisko huczne wyprawił w krótkim czasie. Tak, i taki tutaj mamy, moi drodzy, happy end. Jak to w baśniach bywa, rycerz na końcu poślubia królewnę. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało, a teraz zapraszam wszystkich serdecznie na warsztaty plastyczne. Co będziemy potrzebować? Na pewno będziemy potrzebować karton, taki spód. Może to być karton z pudełka zabranego gdzieś z Biedronki, takiego większego. Chodzi o to, że ten karton będzie stanowił tak jakby tło obrazu, którego bohaterką będzie królewna.
Karton malujemy, ja już sobie go oczywiście przygotowałam tutaj w całości, więc jeśli już mamy wycięty taki prostokąt, <clears throat> tutaj musi Wam pomóc mama albo tata, mierzymy sobie głowę, no i mniej więcej rysujemy sobie na tej płaszczyźnie taki owal. Następnie nożykiem do tapet wycinamy owal, owalne, takie jajo rzekłabym, tak. I cóż, mamy taką dziurę. <clears throat> Całą płaszczyznę malujemy jakąś farbą na taki kolor, jaki nam odpowiada. Ja tutaj wymalowałam to na kolor czarny. No i właściwie mamy już, że tak powiem, bazę pod głowę królewny. Kolejny krok to wykonanie, ponieważ no musimy tę głowę osadzić na jakiejś szyi, żeby nie była to li tylko głowa, więc ja sobie tutaj pastelami wzięłam pastele mokre, ponieważ one się, olejne, ponieważ one się nie rozmazują, więc tymi pastelami tutaj zarysuję kształt szyi, żeby się już potem tym nie zajmować, tak? Oczywiście to malujemy, żeby to miało taki cielisty kolor. Jeśli chodzi o samo wycinanie tego owalu, no to tak jak wspomniałam, musi Wam tutaj ktoś dorosły pomóc, ponieważ no tektura jest gruba, z takiego pudełka i nie tak łatwo wyciąć. Mamy zrobioną szyję. Co będziemy potrzebować? Kolejny krok, jak tutaj widzimy na tym obrazku, no to wykonanie, że tak powiem, całej tej eleganckiej otoczki. Ja proponuję najpierw <clears throat> zrobić sukienkę, potem wykonać włosy, a na samym końcu tę głowę ukoronować, żeby to była po prostu koronowana głowa. Taka kolejność mi się wydaje po prostu najbardziej sensowna, gdyż poszczególne etapy nie będą nam ze sobą tutaj kolidować. Więc tak, jak się rzekło, robimy sukienkę. Co będziemy potrzebować? Będziemy na pewno potrzebować, ponieważ jak to suknia królewny, no ona nie może być jakaś taka zgrzebna, musi się błyszczeć, musi być dużo złota, dużo srebra, dużo różnych jakichś takich innych błyskotek. Więc ja tutaj mam przygotowane takie folie królewskie. Jest to wycinanka metalizowana, ale są również do dyspozycji w sklepach inne folie, które są foliami samoprzylepnymi, na przykład taka oto folia w kolorze zielonym. Ja może zrobię to w kolorach właśnie takich zielonych.
Musimy sobie wymierzyć, prawda, te suknie, te bufiaste rękawy i najlepiej to jest chyba zrobić tak. Słuchajcie, miejmy na uwadze, że musimy, że to trzeba dobrze narysować, więc rysujemy sobie taki kształt z jednej strony, kształt z drugiej strony, to będą te bufiaste rękawy naszej księżniczki, czy królewny właściwie, bo dzisiaj obchodzimy Dzień Królewny. No i wycinamy sobie te rękawy. Sama jestem ciekawa, co z tego wyjdzie, ale może wyjść coś całkiem fajnego. Dzisiaj akurat robimy <clears throat> królewnę, niemniej jednak spokojnie możemy sobie w ten sam sposób na tej samej bazie wykonać rycerza. Kwestia tylko, że tak powiem, innego stroju, innego odzienia. Tu mamy to mi trochę na ramkę nachodzi, ale to nie jest istotne. Więc jedna bufka już jest. Słuchajcie, teraz robimy bufkę numer 2, to będzie rękawek. Więc ja sobie szybko wycinam tutaj. Jeśli mamy folię samoprzylepną, to ta praca przebiega szybciej, bo oczywiście już nie musimy naklejać klejem różnych tam części garderoby królewskiej, królewskiego odzienia. Mam tutaj również wycinankę samoprzylepną. Właściwie ona jest samoprzylepna, czyli powinna się przylepić bez niczego. Zaraz tutaj sprawdzimy, czy to jest faktycznie naklejka, bo czasami różne oszustwa mają miejsce. Ale no i widzicie, tutaj nie do końca ona jest samoprzylepna. I teraz wykonamy sobie, jaki by tu kolor wybrać? Może żółty. Wykonamy sobie tutaj ten dół. Właściwie złoty, nie żółty. Też należy mniej więcej przymierzyć, odrysować sobie. Ja tu właściwie powinnam mieć ołówek, ale gdzieś mi się zapodział. I wycinamy tego typu pasek. To możemy zrobić jeszcze tak. I w tej chwili potrzebne jest zastosowanie kleju. Smarujemy ten pasek klejem, tak dość solidnie, żeby nam się królewna nie rozebrała w trakcie prac. No i mamy taki paseczek, tak. Tutaj by się jeszcze też coś przydało, więc Może coś takiego, ona jest taka pstrokata, więc coś pstrokatego znajdziemy. Niech to będzie na przykład niebieski pasek. Ten niebieski pasek damy tutaj. Tę naszą królewnę trzeba wystroić, żeby ona była naprawdę taka szykowna. O. Potem jeszcze będziemy myśleć, co i jak. Więc mamy przygotowaną mniej więcej sukienkę królewny, ale chcąc ją jeszcze ozdobić, możemy zastosować również inne typy taśmy samoprzylepnej. Tutaj mam, one są oczywiście do nabycia, można je kupić w różnych sklepach plastycznych i nie tylko. Tutaj mam jeszcze taką folię. Ona nie jest taka błyszcząca, ale też może okazać się po prostu pożyteczna. Ja Wam tylko demonstruję, z czego można zrobić ubranie królewny. Dzisiaj za bardzo jej nie wystroję, ale sądzę, że jak Wy będziecie pracować nad swoją królewną, nad swoim portretem, na pewno ona będzie wystrojona full wypas. Mamy gotową tak jakby suknię. No to teraz kolejnym etapem naszych prac jest praca nad fryzurą. No bo jak królewna bez włosów? W tej chwili nasza królewna jest łysa. I jak zrobić takie pukle? My mamy pukle. To są takie anglezy trochę, takie rurki, to takie loki w różną stronę idące. Więc musimy tutaj naszą królewnę uczesać. Byliśmy krawcami, teraz zamieniamy się w fryzjerów. Jak zrobić królewnie włosy? Jak zrobić królewnie fryzurę? Sposób jest prosty, a mianowicie bierzemy taśmę dwustronną, która towarzyszy nam w zajęciach właściwie zawsze. Naklejamy sobie taki pasek. Oczywiście trzeba ją odciąć. I tniemy to na takie po prostu różnej wielkości, cieńsze i grubsze paski, ponieważ te paski będą tak jakby pasmami włosów naszej królewny.
Tu mi się jakieś czerwone, takie pomarańczowe włosy robią. Więc mamy kilka tych pasków dociętych i teraz trzeba zrobić z nich anglezy, czyli takie rulony. Ja teraz pokażę, jak się to robi. Jak zrobić anglezę. Nakładamy na ołówek, pędzel bądź patyczek szaszłykowy taki pasek. Jeśli chcemy mieć pod kątem, żeby te loki tak opadały kaskadami w dół, no to musimy zaczynać nawijanie pod kątem, prawda? Nie jedno na drugie, tylko tak jakby nam to po prostu płynęło, uciekało. Tutaj mi się coś zjechało, no ale zaraz zobaczycie efekt tego. Oczywiście dociskamy, tak. I teraz uwaga, ale za mocno. O, proszę bardzo. Mamy taki sobie, taki loczek, świderek. Mamy świderek. Tak to wygląda. To jest jeden typ. Możemy również, to dotyczy grzywki. I taka praktyczna wskazówka. Fajnie jest mieć kartkę z kolorowego bloku technicznego, ponieważ ten skręt nam się dłużej utrzymuje. Mówię tak, jakbym była fryzjerem, robimy taką ondulację. Jeśli chcemy zrobić takie dokręcone, grzywkę kręconą do góry, takie zwykłe loki, no to po prostu w zwyczajny sposób nawijamy takiego ślimaka, taki wałek robimy. Oczywiście go też dociskamy, żeby to się trzymało kupy. No i mamy takie coś, o. Czyli jeden typ, taki najprostszy i ten, który kręcimy pod kątem 45 stopni. I teraz czeszemy naszą królewnę. Czeszemy naszą królewnę. Zaczynamy naklejanie włosów. Ja sobie wcześniej przygotowałam, patrzcie, całą górę tych włosów, żeby to było tak jak trzeba. No i naklejamy. Zaczynamy od dołu. One będą szły w różne strony, jak widzicie. Jeśli sobie przygotujemy różne kolory, to ta fryzura będzie naszej królewny z takim lekkim balejażem, powiedzmy. Kto wie, o czym mówię. Naklejamy od dołu ze względu na to, że po prostu potem łatwiej nam będzie to wszystko ogarnąć, jeśli chodzi o formowanie głowy. O. I tutaj już naklejamy przy uchu prosto.
Oczywiście tę fryzurę możemy zagęszczać w zależności od tego, jak nam się zachce. Możemy dużo nakleić tych włosów, żeby to była faktycznie taka fryzura. Jak widzicie, ta tasiemka, ona naprawdę umożliwia szybkie naklejanie i szybki efekt. I to dotyczy właściwie wielu czynności, które się wykonuje, z pozoru tylko czasochłonnych. I teraz tak, kochani, zbliżamy się powoli do grzywki. <laughs> Grzywka, ważna rzecz u królewny. Tutaj mamy tak, na razie nasza królewna nie ma grzywki, ale zaraz to nadrobimy. Na grzywkę trzeba, czy dobrze by było, nakleić co? Żeby ta grzywka nie wpadała w oczy. Tak. I tutaj to... Tutaj sobie możemy podocinać, ponieważ ten pasek taśmy samoprzylepnej, on jest dość szeroki, a my nie potrzebujemy tyle, żeby po prostu przykleić, więc można sobie tak centymetr, jak robimy grzywkę z tej taśmy, możemy sobie właśnie centymetr z tego, czy pół, nawet do połowy odciąć. Tak. I teraz trzeba znaleźć skręt, który idzie w odpowiednią stronę, bo to nie możemy tak nakleić byle jak. Dobra, no i nasza królewna jest gotowa. No i teraz następuje czas koronacji. Musimy tę naszą królewnę wyszykować, zrobić jej po prostu koronę. Więc ja teraz narysuję taką koronę, dlatego na koniec, że po prostu zasłaniamy te nierówności związane z przyklejaniem włosów. Tak wstępnie robię sobie taką prostą koronę i oczywiście to wycinam.
Natomiast ja bym chciała, żeby ona była taka trochę bardziej fikuśna, w związku z tym tak sobie dotnę. O. I mamy wyciętą koronę dla naszej królewny. Akurat ta taśma nie jest taśmą samoprzylepną, więc po raz kolejny muszę skorzystać z kleju, żeby tak przykleić. Tutaj tak obficie tym klejem, nie żałuję. Uwaga, następuje moment koronacji. Tadam! No i nasza królewna ma już przecudnej urody koronę na głowie. Jeszcze zrobimy jakieś klejnoty, no bo cóż to za korona bez klejnotów, prawda? Więc wytnę szybko takie kółeczka albo łezki, może łezki, tak? O, dobra. No i teraz muszę to odkleić, co nie jest wcale taką prostą sprawą, jak jest mały element, ale mamy łezki. No i te łezki, żeby to nie było takie monotonne, gdzieś na tej naszej koronie, koronce właściwie, bo to nie jest taka duża korona, poprzyklejam. Ok, dobra. Druga. Dobra, kochani, i mamy portret królewny, kolejny. Chciałam Wam się tutaj <laughs> zaprezentować w pełnej krasie. Ja sądzę, że warto się po prostu pobawić w takie prace, bo cała rodzina może zmienić się w rodzinę królewską. Tata może zostać królem, mama królową, brat królewiczem, a córka królewną. Na zakończenie naszych zajęć, jak to zwykle w wierszowankach bywa, chciałam zaprezentować Wam serię książek, których bohaterkami są księżniczki czy królewny. Tak więc otoczyłam się tutaj, słuchajcie, koronowanymi głowami.
I co mogę polecić? No to z pewnością godne polecenia są bajki o królewnach zawierające szereg historii właśnie poświęconych królewnom. Warto również sięgnąć po pozycję Anety Krela-Moch, po takie malutkie książeczki, których bohaterką jest królewna Lenka. Królewna ta przeżywa różne perypetie, przygody, zdarzają jej się różne historie, z których, no nie powiem, czy wychodzi zwycięsko, czy z jakimś tam uszczerbkiem, ale naprawdę to są takie książeczki, które się dobrze u nas czyta i gorąco, gorąco Wam je polecam. Tak więc udanej pracy życzę nad portretem królewny. No i oczywiście przychodźcie do nas, czytajcie. Dziękuję bardzo.